PKO, Bank Polski, największy bank w kraju i jednocześnie jeden z głównych graczy na rynku kredytów frankowych, coraz wyraźniej zmienia swoją strategię. Zamiast przedłużać spory sądowe, instytucja coraz częściej rezygnuje z apelacji w przegranych sprawach. Efekt? Szybsze zamykanie portfela kredytów frankowych i mniejsze koszty procesowe dla banku. Ale co to właściwie oznacza dla frankowiczów? Czy osoby, które już spłaciły swoje kredyty we frankach, a do tej pory nie zdecydowały się na pozew, właśnie teraz mają najlepszy moment, żeby zawalczyć o swoje prawa w sądzie? O tym wszystkim opowiem już za chwilę.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Łącznie PKO BP udzielił aż 178 tysięcy kredytów frankowych. Na koniec pierwszego półrocza 2025 roku wciąż funkcjonowało 14 tysięcy aktywnych umów nieobjętych pozwami, a w sądach toczyło się prawie 28 tysięcy spraw. Z kolei 11 tysięcy postępowań zakończyło się już prawomocnymi wyrokami, a ponad 53 tysiące kredytów rozliczono w ramach ugód. Co ciekawe, tempo zawierania nowych ugód wyraźnie zwolniło. Od końca 2024 roku do połowy 2025 ich liczba wzrosła tylko o około 10%. W tym samym czasie liczba prawomocnych wyroków skoczyła aż o 81%. To wyraźny sygnał, że bank częściej godzi się z wyrokami sądów pierwszej instancji, zamiast walczyć dalej w apelacji. Mimo to PKO BP pozostaje w mocnej pozycji finansowej. W pierwszym półroczu 2025 roku bank zarobił 5,1 miliarda złotych netto. Nawet po utworzeniu aż 2,2 miliarda złotych rezerw na ryzyka związane z frankami. Innymi słowy, bank świadomie zabezpiecza się na przyszłość, a jednocześnie minimalizuje wpływ spraw sądowych na swoje wyniki. Dlaczego rezygnuje z apelacji? Powód jest prosty. Koszty. Każda apelacja dodatkowe opłaty sądowe. W przypadku banku to 5% wartości sporu, plus odsetki ustawowe, koszty prawników i zastępstwa procesowego. Przy dużych roszczeniach przeciąganie sprawy może zwiększyć stratę nawet o kilkaset tysięcy złotych. A skoro linia orzecznicza w sprawach frankowych jest dziś niemal jednoznacznie korzystna dla kredytobiorców, dla banku zwyczajnie nie opłaca się już walczyć do końca. To pragmatyczna strategia, mniej strat, lepszy wizerunek i gotowość na kolejne wyzwania prawne, które mogą się pojawić w przyszłości. Działania PKO BP to element szerszej strategii, która ma jeden główny cel: oczyścić bilans banku i wzmocnić jego pozycję na rynku. Co bank na tym zyskuje? Po pierwsze, niższe koszty procesowe, po drugie, szybsze zamykanie portfela kredytów frankowych, po trzecie, poprawę wizerunku, wiarygodności i po czwarte, możliwość skupienia się na nowych zagrożeniach prawnych, takich jak sprawa o kredyty złotowe oparte na WIBORze, czy tak zwana sankcja kredytu darmowego. Na koniec czerwca 2025 roku PKO BP miał już ponad 500 spraw WIBORowych i aż ponad 5600 dotyczących sankcji kredytu darmowego. A decyzje Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tych obszarach mogą być dla banków równie kosztowne jak wcześniejsze wyroki frankowe. Dlatego właśnie szybkie zakończenie kryzysu frankowego staje się dla PKO BP absolutnym priorytetem.
Co to oznacza dla frankowiczów? Ogromną szansę masowe akceptowanie przez bank niekorzystnych wyroków sprawia, że czas dochodzenia roszczeń w sądzie znacznie się skraca. To szczególnie dobra wiadomość dla osób, które dawno spłaciły kredyty we frankach, a bank do tej pory ich nie objął programem ugód. Dla takich kredytobiorców to naprawdę może być najlepszy moment, by złożyć pozew i odzyskać swoje pieniądze z odsetkami. PKO BP swoje programy ugodowe kieruje głównie do osób, które wciąż spłacają kredyty frankowe. Tymczasem ci, którzy dawno spłacili zobowiązania w praktyce, zostali pominięci i właśnie dla nich nadchodzi najlepszy moment, by udać się do sądu i odzyskać swoje pieniądze, często z odsetkami. Że warto, pokazują konkretne przykłady naszych klientów. Kielce, marzec 2025. Sąd zasądził od PKO BP na rzecz naszych klientów ponad 225 tysięcy złotych i 17 tysięcy franków wraz z odsetkami. Sieradz, czerwiec 2025. Sąd ustalił nieważność umowy własny kąt i przyznał naszym klientom ponad 18 tysięcy złotych, obciążając bank kosztami procesu. Najważniejsze? PKO BP nie złożył apelacji. Wyrok był prawomocny już po 6 miesiącach. Płock, maj 2025. Kolejne unieważnienie kredytu własny kąt. Tym razem nasi klienci odzyskali ponad 76 tysięcy złotych i 56 tysięcy franków plus zwrot kosztów procesu. I znów bank nie walczył dalej. Wyrok uprawomocnił się zaledwie 5 miesięcy od złożenia pozwu. Legnica, marzec 2025. Rekordowa szybkość. Sąd unieważnił kredyt hipoteczny i zasądził na rzecz naszych klientów ponad 184 tysiące złotych plus koszty procesu. A ponieważ PKO BP nie złożył apelacji, prawomocny wyrok zapadł po 40 dniach od rozpoczęcia procesu. To pokazuje jasny trend. Bank coraz częściej rezygnuje z apelacji, co otwiera naszym klientom drogę do szybkiego i skutecznego dochodzenia swoich praw.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.